Proszę Państwa, oto miś. Pamiętacie ten wierszyk? Tak mi przyszedł do głowy, dlatego że właśnie o naszej starej doniczce w kształcie misia chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć. Ta doniczka jest już z nami kilka ładnych lat i naprawdę widziała lepsze czasy. Misiu już się bardzo sypie, no i jest w takim trochę opłakanym stanie, ale tak mój tata zawsze mówił, że najłatwiej jest coś wyrzucić, więc nie miałam sumienia się go pozbyć. Także pod koniec lata misiu został wzięty do kąpieli i został też podreperowany, ponieważ na przykład koszyczek praktycznie już nie trzymał się tułowia. A teraz jak przyszedł ten czas przygotowań świątecznych, to tak sobie pomyślałam, że lepszej okazji, żeby wetchnąć w tego misia drugie życie już nie będzie. Oczka i nosek pomalowałam bezbarwnym lakierem do paznokci, żeby nadać im trochę blasku. Łapki były w bardzo opłakanym stanie, także końcówki białych skarpetek posłużyły za rękawiczki. Do tego misiu dostał taką fajną świąteczną czapę i pięknego czerwonego fiołka, także myślę, że efekt jest całkiem niezły. Na co dzień misiu sobie siedzi w kącie w kuchni, tam na krześle. Normalnie tej kompozycji tam nie ma, ale udało się wszystko zmieścić, łącznie z naszymi butami ogrodowo-spacerowymi, także nie zaburza to naszego codziennego rytmu dnia. A powiem Wam, że jak tak rano wchodzi się do kuchni na tę pierwszą kawę, to misiu jest praktycznie taką y, pierwszą rzeczą, na którą pada wzrok i trudno się jest na jego widok nie uśmiechnąć. Także sobie myślę, że chyba nie jestem jedyną osobą na świecie, która ma problemy z pozbywaniem się starych rzeczy. Koniecznie dawajcie znać, jeżeli Wy też zmieniacie coś starego w coś świątecznego. Dzięki za oglądanie. Pa!